Dzień dobry. <laughs> Kolejny poranek, piękny, cudowny, wspaniały. Piątek dzisiaj, znowu. Słuchajcie, chciałem wam powiedzieć o takich dwóch słowach, dwóch słowach, dwóch hasłach, które mi e, swego czasu e, bardzo pomogły. Miałem je naklejone na komputerze, miałem naklejone na szafie, e, wszędzie, po prostu, żeby mi przypominały dwa hasła bardzo ważne, e, bardzo ważne w dążeniu do, do, do celów, e, w realizacji swoich marzeń i tym podobnych rzeczy. Słuchajcie, to są słowa, e, bardzo silne słowa, bardzo potężne słowa, a mianowicie determinacja i konsekwencja. Są to słowa tak naprawdę, które są kluczowe, e, hasła, a czy może nie hasła, bo słowa to są tylko słowa. Znaczenie tych słów jest kluczowe w tym, aby robić to, co chcesz robić. Czyli po pierwsze, musisz być zdeterminowany, żeby to robić. Musisz wiedzieć, co chcesz robić. Musisz wiedzieć, kim chcesz być, znaczy jesteś tym, kim jesteś, tak? Ale musisz wiedzieć, jakie, jakie zachowania masz, e, masz sobą reprezentować. Musisz być w pełni zdeterminowany, aby to robić. Nic nie może zakłócić twojego spokoju, tak? I konsekwencja, tak? Raz podjęta decyzja musi być realizowana. Jeśli decyzja nie jest realizowana, to nie ma decyzji, tak? Musimy być zdeterminowani i konsekwentni. I to jest klucz do sukcesu, tak? Jeśli będziecie zdeterminowani, konsekwentni, to nieważne, co będziecie chcieli zrobić, osiągniecie to. Czy to będzie na, na płaszczyźnie prywatnej, służbowej, duchowej, nieważne. Uda wam się. Uda wam się. Determinacja i konsekwencja, determinacja i konsekwencja. Pamiętajcie o tych dwóch hasłach, są wielkie. Pięknego dnia wam życzę, wspaniałego piątku, potem udanego weekendu. E, fruwajmy, fruwajmy, fruwajmy. Po co, po co się czołgać po ziemi, jak możemy fruwać, tak? A możemy fruwać. Uświadomcie sobie, że możecie latać. Mamy taką umiejętność. Do zobaczenia.